Czy hrabia Dooku kiedykolwiek próbował obalić Sidiousa i zostać imperatorem? W pewnym sensie tak, planował pozbyć się Sidiousa. Nigdy jednak nie przeszedł do realizacji tego planu z różnych powodów. Generalnie był ostrożny i inteligentny, tak samo jak Maul. Cała trójka rozumiała, co się dzieje, ale to przebiegłość Palpatina sprawiała, że zawsze wyprzedzał swoich uczniów o krok. Maul i Dooku szukali nawet własnych uczniów. Dooku przecież miał Asajj Ventress, a Maul Savage Opressa. Szukali ich, aby pomogli im obalić Palpatina. Tyranus zaproponował współpracę Kenobiemu i prawdopodobnie miał podobne plany wobec Asajj, ale Palpatine wyczuł, że zaczyna stanowić zagrożenie. A jeśli Dooku naprawdę zdołałby obalić Sidiousa, nie jestem pewien, czy chciałby zostać imperatorem. Dooku chciał usunąć korupcję z systemu. Gdyby wyeliminował tych, których uważał za winnych, raczej nie zależałoby mu na utrzymaniu władzy.